Co tak naprawdę dobrze wiedzieć o takim biznesowym podejściu do cyberbezpieczeństwa, szczególnie w czasach, w których dosyć istotnie ten temat nam się zmienia?
Jeżeli chodzi o doradztwo w zakresie cyberbezpieczeństwa, to jest właśnie to, co my robimy w PKF Advisory, czyli doradzamy klientom, jak podchodzić do tematu cyberbezpieczeństwa w organizacjach. To się ładnie nazywa compliance, czyli podejście do tego, w jaki sposób poukładać sobie tematy również w obszarze prawnym, ale przede wszystkim jak poukładać sobie dokumentację w tym obszarze IT, bo konsulting w PKF-ie tak naprawdę to jest konsulting do momentu, kiedy ja nie pojawiłem się na pokładzie, to był konsulting taki typowo standardowy, czyli doradztwo w zakresie wycen, fuzji przejęć, due diligence, te typowe tematy, z którym ten konsulting jest kojarzony. Natomiast ja się pojawiłem, otwierając w PKF Advisory nową linię usługową, która się nazywa Cyber Security Compliance Audit. Tak ładnie się to nazywa.
A na cały odcinek zapraszam Ciebie na mojego YouTube'a.